Jacek Muran Murański!
I feel energy. I feel energy. Every time you touch me, I feel energy. I feel energy. I feel energy. Every time you touch
Mikołaj Papież Wspólny!
Możesz to rozwinąć, tą myśl. Zawiedli się, że co? Dlaczego się zawiedli?
No bo byłem ich znajomym, lubiliśmy się zawsze, spotykaliśmy się często w Sejmie, na przykład do często do Sejmu chodziłem i troszkę zawiedli się tym, że poszedłem w takie środowisko niewinne.
Arab, Arab, on poczuje, kurwa, mój cios.
Panem Jacem założyć fajtyjkę.
Pisali, kurwa, politycy.
I jak pan Jacek mnie zaprosi do siebie na listy, ja zgłaszam zaangażowanie, także.
Papieżu Polaku, nie zaproszę cię na listy, gdyż to ja zostałem zaproszony na listy pewnego ugrupowania konserwatywnego, ale to tyle. Więc nie ja, te, nie ja tę listę będę
Ciekawe jakiego.
Moje
tworzył.
Ciekawe, ciekawe.
serce właśnie zostało zranione.
A, a no, <laughs> trudno, jakoś będziesz musiał z tym żyć.
No ja razem z panem Jacą poparliśmy Trzaskowskiego i co się stało?
Takie, ta, taką wiedzę operacyjną miałem, ta wiedza już przechodzi w wiedzę procesową, jak wynika, jak wynika z orędzia noworocznego pana premiera Tuska, ale to jest...
Wiedzę operacyjną. Pewnie z Legii Cudzoziemskiej.
Ja...
Jaca jest taki kozak, że zamiast trzymać gardę, to przyjmował wszystko na pusty i tu mi się ucięło. Chyba pusty.
Nie pamiętam, co tam było. Mogło być łeb, oczywiście.
Okej.
Z pierwszą częścią się zgadzam, Jacek jest kozak, no bo taki mam... Taki mam taką mam stylówę, no, no i, a drugą, a drugą przy, przy, przeprosiny zostały przyjęte, więc rozumiem, że poniosła go, poniosła go jakaś sobotnia gorączki, gorącz, sobot, gorączka sobotniej nocy.
Pochwaliłem, tak? Mimo wszystko pochwaliłem.
A z pierwszą się zgadzam, no po prostu, no taką mam stylówę, no, no, no powiedzmy Rocky Marciano też miał taką stylówę, no i jest, jest okrzyknięty bohaterem, no tak po prostu, no ja...
Konserwatysta z konwerty... Panie Jacku, ale to ja się powi... to ja się powinienem tłumaczyć.
A ty jak atakowałeś dziewczyny w tatuażach, czy widziałam różne twoje wpisy takie hejterskie, no to to też jednak, no tam nie było jakiejś miłości do bliźniego, respektu i tak dalej, i tak dalej.
No, no tak, no dlatego ja mówię, że jestem tym hipokrytą jednak, wiesz.
Chrześcijańskiego.
Ja się mogę do tego przyznać i nie mam z tym problemu.
Taki post, y, który jest y, przez ciebie popełniony. Jaca jest taki kozak, że zamiast trzymać gardę, to przyjmował wszystko na pusty. Y, jakby skąd te wycieczki do Jacka Murańskiego, powiedz mi?
Jeszcze loda mu zrób.
Ty, a ty, a ty nie chciałeś przed chwilą...
Ty się jak kurwa ubrałeś, to może ty mu zrób.
A ty nie chciałeś przed chwilą startować z jego ramienia?
Tutaj jeszcze, że do, do doradca, że doradca...
Oczywiście, że chciałem, no.
U człowieka, którego nazywasz, że ma pusty łeb?
No wiesz to, ale to nie znaczy, że nie mogę u niego z list wystartować.
Czyli co, czyli jak trzeba obciągnąć, to obciągasz, a jak z daleka, to wyzywasz?
Ale tam było, że pusty łeb, czy że jest...
No ale stresuje, nie stresujesz się, jak piszesz głupoty na ludzi?
No wiesz, jak pisze się na telefonie tweeta, to jest troszkę inaczej niż siedzi przed tam trzydziestoma tysiącami ludzi.
Ich wyzywasz? No, no właśnie, no i właśnie to jest inaczej. I, I to jest najgorsze, że wy się wszyscy kryjecie za tymi tweetami i nie macie po prostu tych jaj, żeby w życiu realnym też komuś powiedzieć to, co tak naprawdę myślisz.
A ja mam, ja mam pytanie do pana posła.
Te osoby, które mnie lubiły i które mnie szanowały, myślę, że dalej mnie szanują. Może są niezadowolone z tego, co robię teraz i troszkę mają rację, uważam, bo jako osoba o takich poglądach nie powinienem może robić takich rzeczy, bo to jednak się, wiesz, jest takie, nie pasuje do tych poglądów. To bardziej pasuje do poglądów lewicowych.
Czyli jesteś hipokrytą ogólnie, tak?
Tak, jestem.
Przyznajesz do tego?
To oczywiście, że tak. Jak każdy z nas, tylko że nie wszyscy potrafią się przyznać.
Ale czy pan, panie Januszu, zna postać na przykład Jacka Murańskiego?
Miałem przyjemność usłyszeć, usłyszeć to nazwisko i głównie, i, i, i głównie z krytyk, którym podlegał, podlegał jego ekscelencja Donald Tusk, który postać też znana.
Postać znana, tak?
Mia- mógł mieć dobre miejsce na liście, na liście wyborczej.
A ty i tak nie masz żadnych szans na nic, więc możesz się kurwić jak najgorsze kurwisko.
No mogę, no i to robię, no.